Edyta Górniak, jedna z najbardziej rozpoznalnych postaci polskiej muzyki, ostatnio zaskakuje swoich fanów szczerymi przemyśleniami na temat wyzwań, które napotyka w swojej karierze. Artystka, znana ze swojego silnego głosu i niezłomnej osobowości, postanowiła publicznie podzielić się swoimi zmaganiami, zwracając uwagę na ciemniejszą stronę życia w showbiznesie. W niedawnej relacji na Instagramie Edyta wyznała, że nie może pogodzić się ze swoim wyglądem. Przez ostatnie lata próbowała różnych diet i zmieniała swoje podejście do zdrowego stylu życia, ale efekty były dalekie od oczekiwań. Już chyba sprawdziłam wszystkie diety i byłam bardzo surowa, taka restrykcyjna dla siebie, a nic to nie daje. Jestem gruba, we wszystkim wyglądam grubo i już nienawidzę patrzeć na siebie na ekranie. Nienawidzę, wyznała, dodając, że czasami brakuje jej siły na podstawowe czynności, takie jak zmycie makijażu. Niepokojące zdjęcie artystki z podpiętą kroplówką wzbudziło falę komentarzy i troski ze strony jej fanów. Na szczęście wkrótce po tym postanowiła rozjaśnić sytuację i wyjaśnić, co się z nią dzieje. Okazało się, że spędziła czas w europejskiej klinice, która specjalizuje się w regeneracji układu nerwowego oraz w redukcji poziomu kortyzolu, który jest wynikiem przewlekłego stresu i nadmiaru adrenaliny. Wróciłam właśnie z kliniki w Europie, wracam już jednak do sił i czuję się lepiej, zapewniła. W rozmowie z serwisem Plejada artystka nie tylko podziękowała za wsparcie, jakie otrzymała od swoich fanów, ale również przyznała, że była głęboko wzruszona ich reakcją. Przez ostatnie tygodnie otrzymałam ogrom wsparcia od ludzi z całej Polski. To bardzo ważne dla mnie, ponieważ w mojej filozofii życie słabszą formę uznaję za wstydliwą. Zwyczajnie chciałabym móc zawsze na sobie polegać, a także aby inni mogli polegać na mnie, dodała. Edyta postanowiła również podzielić się swoim życiem osobistym. Na swoim Instagramie zapytała fanów, kiedy ostatni raz była na randce. Zaskoczeniem okazała się odpowiedź, że miała miejsce ponad pięć lat temu. Wow, jestem zaskoczona, bardzo wiele osób zgadło, skomentowała. Piosenkarka wyjaśniła, że jej brak randek wynika z dwóch powodów. Przede wszystkim braku czasu oraz trudności w zaufać innym w dobie aplikacji randkowych. Bo jak w dzisiejszej dobie aplikacji randkowych można ufać komukolwiek? Zastanawiała się. Górniak, mimo trudności, które napotyka w swojej drodze, wydaje się być zdeterminowana, by przetrwać i wrócić do pełni sił. Jej szczerość oraz otwartość w wyrażaniu osobistych zmartwień czynią ją nie tylko artystką, ale i osobą, z którą wielu z nas może się identyfikować.